Dziękuję bardzo. Wcześniej słyszeliśmy o ramach prawnych, o narzędziach tak naprawdę transformacji cyrkularnej przedsiębiorstwa. A teraz ja spróbuję opowiedzieć Państwu krótko na temat, jak się w tym poruszać tak naprawdę właśnie w perspektywie, będąc przedsiębiorcą, jak transformować swoją firmę w kierunku cyrkularnym, czyli jak i gdzie możliwe jest zamykanie obiegów gospodarczych. Plan jest następujący. Po krótkim wstępie przejdę do diagnozy możliwości zamykania obiegów gospodarczych i procesu transformacji. Jak można dobrać tak naprawdę model cyrkularny do własnej działalności, do własnych potrzeb. Spojrzymy na konkretne sektory i zajmiemy się współpracą na rzecz transformacji cyrkularnej, bo jak już powiedziano, pojedyncza firma nie może tak naprawdę dokonać transformacji, tak? Ona musi dotyczyć całej gospodarki, to jest model gospodarczy i na tym się tu skupiamy, dlatego potrzebna jest współpraca. Na koniec powiemy sobie, jak w ogóle mierzyć cyrkularność, bo to doprowadzi do faktycznej zmiany. Bez mierzenia nie można przecież zarządzać tym, co robimy. Jeżeli chodzi o gospodarkę linearną, tą, która obecnie obowiązuje, to musimy zdjąć trochę z przedsiębiorców odpowiedzialność za to, jak obecnie działają. Tak przynajmniej ja myślę. Otóż oni działają w tak naprawdę odziedziczonym z przeszłości systemie linearnym i ich te marnotrawstwo łączące się z gospodarką linearną jest po prostu konsekwencją poruszania się w tym systemie. Nie wynika z pomyłek biznesowych, prawda? Pozbycie się tego marnotrawstwa za to wiąże się z wieloma korzyściami, o których już wcześniej słyszeliśmy i jest ono bardzo korzystne. Natomiast mm, te korzyści należy rozumieć w różny sposób. Należy je rozumieć po pierwsze długoterminowo i wliczając te efekty nie tylko ekonomiczne, ale społeczne i środowiskowe. I już mówię dlaczego i jak to się przekłada. Otóż efekty społeczne, efekty środowiskowe de facto później przekładają się na sprawy finansowe przedsiębiorstwa i waszej działalności. To jest jeszcze mało widoczne, ale ten pęd w tym kierunku się pogłębia. On pogłębia się przede wszystkim przez system podatkowy, akcyza, inne zielone podatki. Mamy nowe regulacje, wsparcie publiczne, tak, taksonomia unijna, rozszerzona odpowiedzialność producenta. To wszystko sprawia, że te czynniki społeczne, wpływ na jakość życia, zdrowie, rozwój regionalny rynku pracy, bezpieczeństwo społeczne, a także środowiskowe, wpływ na bioróżnorodność, o czym już słyszeliśmy, wpływ na zmianę klimatu i tak dalej, to wszystko będzie się tak naprawdę przekładało coraz bardziej na efekty ekonomiczne, na rezultaty finansowe państwa działalności. Więc na to trzeba zwrócić uwagę, to będzie postępowało. I teraz możecie mnie spytać, dlaczego, skoro te korzyści są tak znaczne, dlaczego regulacje idą w tym kierunku i dalej mówimy o jakichś, nie wiem, siedmiu procentach powiedzmy cyrkularności na świecie albo w Polsce. To ja powiem tak, e, moim zdaniem to wynika z konieczności uzyskania efektów skali. Otóż gospodarka cyrkularna oparta jest tak naprawdę, jak już mówiliśmy wielokrotnie, na współpracy. Oparta jest na wykorzystaniu odpadów, wykorzystaniu materiałów, które są do tej pory uważane za bezwartościowe. Za to wyciągnięcie tych materiałów do ponownego wykorzystania, powiedzmy z odpadów, jest bardzo pracochłonne. System musi być odpowiedni, technologia musi być odpowiednia, odpowiednia też informacja powinna być, gdzie w ogóle te wartościowe materiały się znajdują. Dopóki nie mamy odpowiednich efektów skali, do, do, do tego czasu nie możemy osiągnąć tak naprawdę przewagi nad tym standardowym modelem e, linearnym. I normalnie w ekonomii e, te efekty skali są przedstawiane w ten sposób, jak ta przerywana linia, że mamy koszt jednostkowy produkcji, skala produkcji. Wraz ze skalą produkcji obniża się koszt jednostkowy produkcji. Logiczne, prawda? Mamy powiedzmy jakiś tam proces produkcyjny, ileś tam maszyn. Jeżeli wykorzystujemy te maszyny w coraz lepszy sposób, w lepszej skali, to nie kupujemy kolejnych, tylko one działają w większym stopniu, są wykorzystywane i ta, te koszty spadają. Natomiast w modelu cyrkularnym wydaje się, że ta skala produkcji powinna osiągnąć pewien poziom i dopiero wtedy zobaczymy te efekty skali. Według mnie jeszcze tego nie zobaczyliśmy. Nie wiem, do jakiego momentu powinniśmy czekać, dziesięć, piętnaście, może trzydzieści procent albo więcej, ale mamy nadzieję, że w końcu jak je zobaczymy, to zobaczymy także taki efekt kuli śniegowej i wszyscy pójdą w tym kierunku właśnie gospodarki cyrkularnej, ograniczenia marnotrawstwa zasobów, większej efektywności produkcji. I tak jak już było też powiedziane, transformacja cyrkularna dotyczy całej gospodarki, ale to chciałem podkreślić, że składają się na nie działania pojedynczych podmiotów, takich jak państwa. Czyli mamy Powiedzmy analogię do głosowania. Pojedynczy głos, tak, może wydawać się, że nie znaczy, po co głosować, nie pójdę do urny, ale z drugiej strony one wszystkie składają się na tą ostateczną decyzję, te miliony głosów w końcu decydują o naszej przyszłości. I to samo jest tutaj w przypadku gospodarki cyrkularnej. To od nas zależy, od konkretnych firm, pojedynczych firm, które składają się na tą, te wspólne działania w, w kierunku transformacji cyrkularnej. Do tego zachęcam, ale pierwszym krokiem powinno być, w tym kierunku, powinno być poznanie tak naprawdę możliwości zmian w państwa firmie, czyli taka analiza, audyt możliwości transformacji cyrkularnej. I to jest bardzo ważne, żeby to podejście było ogólnosystemowe. To nie jest tak, że mamy model linearny, do którego tak jak kwiatek do kożucha dokładamy jeden, jedno jakieś pojedyncze działanie, które ma zazielenić w cudzysłowie naszą działalność. To powinno być podejście holistyczne, tak żeby zastanowić się, co rzeczywiście przyniesie najlepsze efekty, jak to ugryźć. Być może podejście, my takie rekomendujemy, iteracyjne, czyli po kolei tutaj w, w tym roku możemy zmienić, poprawić tą efektywność w tym zakresie, w kolejnym roku w innym i tak dalej. Tak aż zbudujemy system, który rzeczywiście działa bez marnotrawności nadmiernej. I tutaj też sobie o tym powiemy. Kluczowa jest rola informacji, czyli tak naprawdę świadomość tego i wiedza o tym, jakich materiałów e, używamy, gdzie one są, gdzie są nasze produkty, jak z nich korzysta konsument, czy możemy je odzyskać, e, jaka jest energochłonność i produkcji, i samych produktów w procesie użytkowania i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te informacje sprawiają, że możemy wykorzystywać zasoby efektywniej. I teraz już przechodząc ze wstępu do diagnozy możliwości zamykania obiegów, hmm, chciałem pokazać kilka przykładów, jak to możemy zrobić. To jest taki ogólny model, jak przepływają zasoby w przedsiębiorstwie. Mamy oczywiście dostawców zasobów materiałowych, mamy dostawców energii, mamy jakieś procesy wewnętrzne firmy produkcyjne i na koniec te produkty idą do klientów, później odpady, nie wiem, czy z procesów produkcyjnych, czy już na koniec życia produktu od klientów idą do, do podmiotów zagospodarujących odpady, przy tym są emisje i upstream, i downstream, i upstream, tak? I wszystko tutaj jakby się zamyka w, w tej pętli, w takim teoretycznym modelu przepływu zasobów i finansów, ponieważ to się też łączy z finansami, tak? Czyli um, tak, klient płaci za produkty, my możemy płacić za zagospodarowanie odpadu, płacimy oczywiście za energię, za zasoby i tak dalej. Taki prosty model może nam się rzeczywiście przydać w zrozumieniu tego, co możemy poprawić, żeby nasza działalność gospodarcza była efektywniejsza.
Kilka przykładów firm, które, które jakby teoretycznie mogą zauważyć u siebie problemy w zamykaniu obiegów gospodarczych. Na przykład kiedy spojrzymy na taki model, to zauważymy od razu, że tutaj zasoby, tak, nie wracają gdzieś tam dalej, tylko jest od klientów bardzo duży przepływ do podmiotów gospodarujących odpadami i wtedy już wiemy, co, co możemy zrobić. Tak? Jest tu brak efektywnego systemu zwrotów, e, niewykorzystane źródła przychodów z możliwych usług posprzedażowych i tak dalej. Co możemy wdrożyć? Zasady ekoprojektowania, tak żeby lepiej wykorzystywać używane dobra, recyklingować te dobra, tak odzyskiwać materiały z nich, systemy logistyki zwrotnej, żeby była ta kolejna pętla zamknięcia. Możemy wdrożyć modele biznesowe, o których już była mowa, takie jak produkt jako, jako usługa, żeby panować nad tymi produktami, żeby one nie znikały gdzieś tam od klienta do podmiotu gospodarującego odpadami i dalej nie wiadomo, co się z tym dzieje, prawdopodobnie lądują na wysypisku, skoro nawet nie podlegają recyklingowi. Inny przykład. Tutaj widzimy, że procesy wewnętrzne generują znaczne emisje zanieczyszczenia i znaczne ilości odpadów idących do podmiotów gospodarujących odpadami i to też nam dużo mówi. Od razu możemy powiedzieć, że znaczna część wartości zasobów jest tracona w procesie produkcyjnym, czyli możemy przeprojektować ten proces, możemy ponownie wykorzystywać produkty uboczne w procesach produkcyjnych firmy albo sprzedając je dalej. Możemy znowu rozważyć logistykę zwrotną, tak żeby odpowiednio odzyskiwać te zasoby, które i tak już były wyprodukowane. Kolejne przykłady. No tak, znowu tutaj widać, że od klientów są ogromne emisje zanieczyszczenia, brak jest przejścia do podmiotów gospodarujących zasobami. Tak, klienci też nie zwracają ich wcześniej do systemu, powiedzmy do dostawców zasobów materiałowych, czyli znowu tutaj nie ma ani recyklingu. My też nie odbieramy od klientów produktów. Co możemy zrobić? Mamy, możemy przede wszystkim tak, ograniczyć energochłonność, bo widać, że tutaj emisje zanieczyszczenia od klientów są ogromne. Zwiększyć trwałość, produkt jako usługa, tak, wprowadzenie standaryzacji, monomateriałowa kompozycja, systemy odbioru i ponownego użycia. Sama kwestia zachowania konsumentów może być problemem, tak? Skąd takie ogromne emisje zanieczyszczenia? Może to nie nasz produkt jest winny, ale to w jaki sposób użytkownicy go użytkują. I to też jest ważne dla nas pod kątem gospodarki cyrkularnej. Nie, to nie zdejmuje odpowiedzialności z przedsiębiorstwa.
Ostatni już przykład. I tutaj widzimy coś tak naprawdę chyba podstawowego, szczególnie w polskiej gospodarce, która charakteryzuje się największą emisyjnością, przykładowo w przypadku produkcji energii elektrycznej w Unii Europejskiej. Widzimy, że dostawcy zasobów materiałowych, dostawców energii mają ogromne emisje. I tu rzecz jest tak naprawdę prosta. Skontaktujmy się z tymi dostawcami, sprawdźmy, czy oni mogą zapewnić nam trochę bardziej ekologiczne, trochę bardziej, no nie wiem, o mniejszych efektach zewnętrznych, materiały, energię i tak dalej. Jeżeli to niemożliwe, poszukajmy nowych. Także to były kilka przykładów, jak możemy wykorzystać e, przepływy zasobów, mapę przepływu zasobów w firmie do zwiększenia naszej cyrkularności, zwiększenia cyrkularności przedsiębiorstwa. A teraz powiem bardzo krótko o dobieraniu cyrkularnego modelu biznesowego do, do naszego przedsiębiorstwa. O tym była mowa, jakie są modele cyrkularne, więc tutaj nie będę się powtarzał, ale powiem tylko o tym, że to jest bardzo tak szyty na miarę proces. Musimy spojrzeć na bardzo wiele kwestii. Musimy spojrzeć tak na projekt produktu po pierwsze. On decyduje w dużym stopniu po tym, jak na koniec życia produkt będzie zagospodarowany. Musimy spojrzeć na długość cyklu życia produktu. Jeżeli to jest na przykład budynek i w Unii Europejskiej jest przewidziany na powiedzmy średnio pięćdziesiąt lat, no to już wtedy możemy sobie myśleć, ok, użyję budynku jako banku materiałów, albo mogę sobie pomyśleć, zróbmy to modularnie, tak żeby powiedzmy teraz to jest szkoła, ale za piętnaście lat może będzie mniej dzieci, bo demografia nie sprzyja, to może przekształcę to na, nie wiem, kino albo dom starców, nie wiem. Możemy spojrzeć na rozwinięcie rynku sprzedaży, naprawy produktów używanych. Jeżeli nie jest obecnie dostatecznie rozwinięty, możemy to wesprzeć, ale może się okazać, że to nie będzie opłacalne w małej skali. Więc wtedy któryś model cyrkularny może, może nam odpaść. Możliwość śledzenia produktu w całym cyklu jego życia. I tutaj kilka przykładów o tym, jak jest to ważne. Jeżeli śledzimy produkty, to tak naprawdę ta wartość nie jest stracona, jeżeli tak de facto naprawdę śledzimy. Przykłady. Rynek samochodów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że średnio na świecie odzysk materiałów to jest ponad siedemdziesiąt procent samochodów, a dużo firm europejskich ma ten odzysk na poziomie dziewięćdziesiąt procent. Ogromny. Tylko dlatego, że samochody nam nie znikają, tak? One są ciągle śledzone, wiemy, gdzie one są. To samo powiedzmy z takim niszowym trochę rynkiem, ale broń palna. Każda broń palna wiadomo, gdzie jest, u kogo i tak dalej. One nigdy nie znikają. Jeżeli się ich pozbywamy, to na pewno zostaną materiały z nich odzyskane. Przywiązanie konsumenta do produktu to już było, było mówione, tak, ale taki przykład rynkowy, który zauważyliśmy na, na tak naprawdę firmach polskich z naszego Circular Hotspotu.
Otóż firmy, które zajmowały się w produktem jako usługą, ubraniami dla dzieci, przykładowo, nie przetrwały na rynku, a z drugiej strony mamy firmę, która zajmuje się ubraniami roboczymi, która radzi sobie bardzo dobrze. I to jest tylko kwestia tego, że inaczej konsument podchodzi do danego produktu, nie przywiązuje się tak bardzo do ubrań roboczych, tak? To jest dzisiaj jego ubranie, może w kolejnym być już inne. Świadomość konsumentów odnośnie efektów zewnętrznych produktów, tak? Tu widzimy czasami zaangażowanie konsumenta całkowicie inne, możliwość wykorzystania innych modeli. E, mamy asymetrię informacji między producentem a konsumentem i znowu tutaj pewne firmy, które zmniejszają tę asymetrię, mówią, ok, mamy tutaj budynek energochłonny, ale pan o tym nie wie, a my mamy tutaj certyfikowany budynek, proszę skorzystać z naszego, to, to będzie dla pana efektywniejsze, później pan to w raporcie wykaże i tak dalej, i tak dalej. To może też wpłynąć na to, jaki model naszego biznesu wy, wybierzemy. Bardzo ważna jest skala rynku, tak? Jeżeli współpracujemy cyrkularnie z wieloma podmiotami, jeżeli jest system naprawy, system recyklingu, system odzysku materiałów, to wszystko wpływa na to, że my możemy łatwiej wdrożyć te modele cyrkularne. Poziom cenowy oczywiście, to już była o tym mowa, tak? Zegarki bardzo drogie albo samochody. Tutaj nic tak naprawdę nie powinno się zmarnować, bo to jest duża wartość, któremu człowiekowi, człowiekowi jakby szkoda ją zmarnować po prostu, tak? Mamy stosunek jakość, cena, znowu to samo, co możemy zastosować, więc tych czynników jest bardzo dużo. My będziemy dobierali te modele może bardziej konkretnie na warsztatach, które będziemy prowadzili w ramach, w ramach Akademii Transformacji Cyrkularnej dla biznesu i o nich będziemy mówić jeszcze więcej. A ja powiem teraz o tym, jak możemy zamykać obiegi gospodarcze, podstawowe działania w konkretnych sektorach. O tym już była mowa, budownictwo, czyli możemy tak naprawdę projektować już z myślą o demontażu i ponownym użyciu elementów konstrukcyjnych. Możemy w ogóle myśleć o tym nie o, o nas jako e, ostatecznym użytkowniku budynku, tylko pamiętajmy, że budynki no, przynajmniej pięćdziesiąt lat trwają, a wiele z nich o wiele więcej e, lat, więc architekt też powinien myśleć i inwestor o tym, e, o kolejnych użytkownikach, co oni mogą chcieć od budynku. Możemy wykorzystać nowoczesne materiały, które ograniczają efekty zewnętrzne. Możemy stosować materiały, które łatwo można przetworzyć, ponownie wykorzystać po zakończeniu cyklu życia budynku, renowację, modernizację i z tym łączy się modularność i standaryzacja budynku. W przetwórstwie przemysłowym tutaj mamy, tak jak było już powiedziane, ogromny potencjał do wdrażania obiegu zamkniętego, szczególnie przez recykling materiałów we własnych procesach produkcyjnych, ten, ten recykling w obiegu zamkniętym. Czyli mamy ponowne wykorzystanie w procesie produkcyjnym materiałów, recykling odpadów z tworzyw sztucznych, wykorzystanie pyłów i popiołów, systemy zamkniętego obiegu wody i tak dalej, i tak dalej. Rolnictwo. I tutaj też bardzo wiele się zmieniło. Zmieniliśmy, zmieniło się bardzo wiele też w konsekwencji zmian rynkowych. Przykładowo po ataku Rosji na Ukrainie, na Ukrainę wzrosły bardzo ceny nawozów sztucznych. I to słyszałem na przykład w Wielkiej Brytanii. Po prostu jest teraz boom na rolnictwo regeneratywne, które ogranicza znacząco wykorzystanie tych nawozów. Możemy oczywiście kompostować resztki roślin, wykorzystać jako nawóz organiczny, tak wykorzystać obornik do produkcji biogazu, systemy zamkniętego obiegu wody, energia odnawialna i tak dalej. To wszystko wpływa na zamykanie obiegów w rolnictwie. Górnictwo i wydobycie. Tutaj także odzysk metali szlachetnych, urban mining, demontaż i recykling, recykling baterii litowo-jonowych. Tutaj chciałem tak trochę zdementować takie ogólne myślenie o tym, że do tej pory nie wiemy, jak recyklingować baterie do samochodów elektrycznych. Otóż w Norwegii jest już fabryka, która odzyskuje dziewięćdziesiąt osiem procent materiałów, więc jest to bardzo efektywny proces, proces i już możliwy. Sektor transportu i logistyki. Tutaj też bardzo informacja jest ważna, czyli zastosowanie systemów telematycznych, G P S, które powiedzą nam, gdzie jesteśmy, jak efektywnie zaplanować nasze trasy. Um, tak, logistyka współdzielona, konsolidacja ładunków, współdzielenie przestrzeni transportowej. My między innymi podczas Circular Week, naszego flagowego tygodnia, e, prowadzimy taki konkurs do studentów. Jedna grupa studentów właśnie wymyśliła e, system, jak można efektywniej zarządzać logistyką w firmie, między innymi przez wykorzystanie dwupoziomowych naczep do, do pojazdów transportowych. Oczywiście eco-driving, szkolenie kierowców, transport jako usługa i wiele innych. Opieka zdrowotna też często pomijany sektor, a tutaj tak naprawdę, przynajmniej jeżeli chodzi o Polskę, mamy cztery procent emisji pochodzą z opieki zdrowotnej. Co możemy zrobić? Ograniczenie powstawania odpadów niebezpiecznych, w ogóle prawidłowa segregacja odpadów, bo to jest podstawowy problem w polskiej służbie zdrowia. Mamy wdrożenie systemów naprawy, serwisowania sprzętu medycznego, w ogóle wydłużania trwałości tego sprzętu.
rozwój technologii recyklingu, digitalizacja zarządzania zasobami. I teraz bardzo ważna rzecz to współpraca na rzecz transformacji cyrkularnej. Jak już powiedzieliśmy, nigdy nie wykorzysta-, nie osiągniemy tych efektów w skali samodzielnie, tak? Więc musimy współpracować. I na czym, co proponujemy, jakie jest nasze podejście do współpracy w ramach transformacji cyrkularnej? Otóż też myślimy tutaj o takiej strukturalnym podejściu do współpracy. Zacznijmy, zacznijmy od tych małych kroczków, czyli na początku skontaktujmy się z naszymi dotychczasowymi dostawcami, kontrahentami i tak dalej. Sprawdźmy, czy oni mogą zapewnić nam na przykład zasoby trochę o mniejszych efektach zewnętrznych. Później, jeżeli oni nie mogą, to może skontaktujmy się z potencjalnymi nowymi dostawcami, odbiorcami. Możemy współpracować w ramach, w ramach klastrów także. Możemy skontaktować się z organizacjami sieciującymi, z firmami konsultingowymi, z, z światem naukowym, który może nas wesprzeć w, powiedzmy, lepszym designie, lepszym projektowaniu produktów i procesów. Także widzimy tak współpracę, czyli tak kroczek po kroczku, też nie skacząc na głęboką wodę w ten sposób, kiedy dowiemy się, że coś jest rzeczywiście efektywne, jakaś współpraca się układa, możemy ją skalować. Więc jakie kroki, kiedy już sprawdzimy, które podmioty są gotowe do współpracy? Znowu mapujemy strumienie energii, zasobów, czyli to, co już przedstawiałem wcześniej. Mapujemy interesariuszy w tych procesach, które mogą, mogą nam się przydać, tak? Szukamy partnerstw lokalnie po pierwsze. Wiadomo, że przepływy energii, przepływy materiałów, one też generują jakieś koszty i ekonomiczne, i środowiskowe, więc warto spojrzeć na to lokalnie, zwłaszcza że wtedy mamy też lepszą pewność zarządzania, pewność dostaw, lepszy kontakt, lepszy przepływ informacji. Krok czwarty. Identyfikujemy luki w wiedzy i potrzeby w zakresie wsparcia, aby dalej rozwijać, tak jak mówiłem, krok po kroku tą współpracę. Testujemy, eksperymentujemy i zwiększamy liczbę partnerów, aby zbudować stabilniejszą sieć powiązań. O czym tutaj nie napisałem, to to, że my bierzemy na siebie coraz większą, więcej ról jako przedsiębiorstwo. Czyli już nie tylko produkujemy i nie sprzedajemy, powiedzmy, produktu, ale też odbierając, powiedzmy, produkt od e, użytkownika albo naprawiając go, jak widzimy, jesteśmy dostawcą materiałów, też stajemy się, albo dostawcą usług w postaci naprawy, więc bierzemy na siebie więcej ról i tutaj też ta współpraca pod tym kątem staje się bardziej skomplikowana, dlatego ten taki strategiczny i strukturalny sposób podejścia jest rekomendowany. Na koniec, mierzenie cyrkularności.
Tak, bez mierzenia tak naprawdę wskaźników cyrkularności nie możemy mówić o zarządzaniu procesem transformacji przedsiębiorstwa. Dlatego te mapowanie przepływu zasobów, przepływów finansowych są tak ważne. Wtedy możemy, powiedzmy, określić efektywność, gdzie możemy uzyskać największą w procesie transformacji cyrkularnej i nadzorować przebieg tej transformacji, uwzględniając cały łańcuch wartości i cały cykl życia dobra. Tak? I teraz, jeżeli chodzi o dobór szczegółowych wskaźników efektywności, to jest też mocno powiązane z samym produktem, usługą, który, który oferujemy i powinno być z takim strategicznym podejściem związane. Więc tutaj nie powiem Państwu, że tu jest jeden wskaźnik cyrkularności, na który wszyscy, wszyscy powinniśmy się opierać, bo tak nie myślę. On powinien wynikać, ten dobór, z uprzedniej analizy procesów zachodzących w przedsiębiorstwie i ich wpływu na przepływy materiałowe. Przykładowo w firmach produkcyjnych istotne będą wskaźniki strat materiałowych, efektywności energetycznej, ponownego, ponownego użycia komponentów, a w modelach opartych na usługach większą wagę należy przywiązać do wskaźników intensywności użytkowania produktów, trwałości i tak dalej. Więc to się różni w zależności od tego, co oferujemy, jaki jest nasz proces produkcyjny, jak wygląda działalność firmy. Należy pamiętać też o aktualizacji tych wskaźników w zależności od tego, jak wygląda właśnie stan rynkowy, jak wygląda obecna charakterystyka działalności, jak konsumenci się zmieniają i tak dalej. Ale znowu proponujemy tutaj strukturę. Struktura powinna polegać tak naprawdę, ta wskaźnikowa, na podejściu takim od dołu do góry, czyli wskaźniki procesowe, jak można wdrożyć transformację cyrkularną, same procesy takie operacyjne w firmie. Później mamy wskaźniki taktyczne, co należy zmienić w łańcuchu wartości, aby firma była bardziej cyrkularna. Przykładowo wskaźnik recyklingu, udział surowców wtórnych w produkcji, wskaźnik zwrotu produktów do naprawy i tak dalej. I mamy wskaźniki główne, takie strategiczne, czyli w jakim stopniu firma jest cyrkularna. To już na przykład proporcja wartości dóbr zwracanych do obiegu gospodarczego do przychodów ogólnych firmy, czyli już taki kluczowy wskaźnik, ile tej wartości odzyskujemy z dóbr, które już wcześniej wyprodukowaliśmy, dostarczyliśmy na rynek. I kilka słów o informacji. Jak już wielokrotnie wspomniałem, to jest bardzo ważne. Jak widzimy, że w całym łańcuchu, w cyklu życia produktu ta informacja jest bardzo ważna, od początku aż do końca, od zaopatrzenia w zasoby do zagospodarowania odpadu. Mamy dane o zaopatrzeniu w materiały, elementy, o ich pochodzeniu, o składzie materiałowym dóbr. Mamy dane o projekcie, o etapach i miejscach produkcji, o produktach ubocznych, możliwościach demontażu, dalej dane o położeniu lokalizacji w dystrybucji, dane na temat sprzedaży, użytkowania, możliwości napraw i tak dalej. Mamy dane na temat lokalizacji dóbr, e, na koniec cyklu ich życia, możliwości odzysku zasobów. Wszystkie te dane generują ogromne ilości informacji. Trudno je przechowywać, trudno je zagospodarowywać, ale przychodzą nam na pomoc nowe technologie. Nowe technologie zbierania i przepływu danych i nowe technologie przetwarzania tych danych w wiedzę. I to jest korzystne dla nas, bo już nie musimy tego manualnie robić, nie musimy e, bardzo dużo pracy poświęcać na ten temat, bo możemy wykorzystywać tak, standaryzację oznakowań, tak, standardowe kody kreskowe, ale teraz wchodzą też um, radio frequency identifiers, um, jest internet rzeczy, mamy zautomatyzowane systemy wizyjne, wykorzystanie w procesach przykładowo recyklingu, tak. Mamy blockchain, który nam upewnia się, skąd na przykład pochodzi dany produkt, dany materiał. Mamy cyfrowe bliźniaki i paszporty produktów, tak żeby każdy mógł też wiedzieć, skąd on pochodzi, powiedzmy na metce, skanując kod Q R i już widzimy, skąd pochodzi produkt, jak był wcześniej używany. Mamy chmury obliczeniowe, platformy internetowe. Jeżeli chodzi o przetwarzanie danych, sztuczna inteligencja, teraz tak bardzo na czasie i uczenie maszynowe, czyli te wszystkie dane mogą być przetworzone w wiedzę. Mamy big data, czyli to, co człowiek tak naprawdę nie zauważy z tego ogromu ilości danych, komputer może w pewnym momencie jakieś wnioski wyciągnąć. I technologie predykcyjne, czyli powiedzmy czujniki, na przykład jedna firma ma opony, gdzie płatność jest za kilometry. Te czujniki sprawdzają, ile opona zrobiła obrotów, ile przejechała kilometrów, kiedy należy wymienić, zanim ona pęknie, tak? Te wszystkie rzeczy są już możliwe do wykorzystania i to nas wspiera w transformacji cyrkularnej. I to by było na tyle w wielkim skrócie.